Witam, Ryszard Górski. Temat odcinka: wstawianie dodatków w szafkach z witrynami, czyli w przypadku akurat w szafkach górnych to zrobię. Jak wstawić tutaj dodatki na półkach, jeżeli mamy witryny, widzimy to wnętrze szafki. Elementy R G D sześćdziesiąt trzy. Tutaj mamy półki, ale idziemy dalej. Tutaj. I tu mamy półki, dodatki. I tutaj te dodatki możemy wstawiać na półkach. Na tą chwilę to nie zadziała. Robimy w ten sposób. W zaznaczonych szafkach, oto i nie zadziała to zaznaczenie, z tego względu, że mamy tutaj warstwy. I tutaj szafki górne, tutaj aktywujemy kursor. Taki. Teraz zaznaczamy te, bo tu mamy grupę, zaznaczymy tą szafkę. I tu musimy wstawić odpowiednie półki. Tutaj mamy półki do podnośników Aventos, tutaj. Czyli one są przewidziane pod, pod ten bolczyk. Tutaj, tu jest korpus, a tutaj on półkę trzyma. Z tego względu, żeby jak dzieciaki wejdą na blat, podniosą to, otworzą szafkę, zachwieje się, złapie za półkę i wyleci z tą całą zawartością stąd na tego wszystko przysypie. Nieodpowiedzialne. Dlatego montujemy te bolczyki do tych półek z płyty, a do półek szklanych montujemy tak, żeby ta półka była tutaj skręcona. Tutaj akurat ich nie ma. To każdy musi sobie jakiś typ wybrać i podmienić tutaj. Tak to wygląda odnośnie tych półek. I dlatego właśnie mam tutaj do podnośników, to jest do zwykłych szafek, gdzie tutaj front blokuje to światło, żeby się półka nie wysunęła, a tutaj mamy półki do tych szafek z podnośnikami. Stawiamy tą półkę. Wstawimy półkę szklaną, czyli tą, a tutaj do tą półkę. Oczywiście można też szklaną. I o te nawierty chodzi tutaj. Teraz już to możemy wstawić. Teraz już to zadziała. Ale zanim to zrobimy, tutaj cofnę. Idziemy do... bo się wstawiło nam wszędzie jednakowo i to nieładnie wygląda. A tak zrobić, żeby można było szybko i sprawnie wstawić tutaj każdy inny zestaw na tej półce, żeby to ciekawiej wyglądało. Czyli pozostałe. Tutaj mamy te półki, które wstawiliśmy. I teraz wstawimy ten kubek.
Ale on się wstawił wszędzie. To samo. Idziemy do indeksu sześćdziesiąt. Tutaj jest taki indeks. Tutaj półki zamiana. Zaznaczamy go. I przytrzymujemy Shift i wyłączamy tę półkę. Wstawiło nam się wszędzie. Teraz wyłączamy te, gdzie to ma zostać. Ta szklanka. Teraz to. I wyłączamy. No i tu może to, no. Wyłączamy tutaj. I tu wstawiamy tak szybko i sprawnie. Tutaj w każdym mamy coś innego i jeżeli jest dużo witryn, to po prostu fajnie to wygląda. To było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.